Rozdział 11, 7 listopada 1932 rok. Stwórca Himalaja. Inwokacja. O świetlisty bracie z wielkiej ciszy, witam Ciebie i Twoją służbę ziemi. Obnażyłeś dziś swój miecz rozcinający zasłonę, aby ci, którzy otrzymują to promieniowanie, dowiedzieli się o Twojej obecności. O Ty, wielkie światło, które oświeca umysły wszystkich na ziemi, sprawiając, że stają się świadomi jedynej wiecznej obecności, jedynej inteligencji rządzącej wszelką działalnością, umysłu, którym jest jam jest, a który jest wszędzie zindywidualizowany. Oddajemy Ci chwałę i jesteśmy wdzięczni, że istnieje tylko jedna inteligencja rządząca wszędzie i uczeń jest zobowiązany pamiętać to zawsze, niezależnie od tego, jakim wydaje się zewnętrzne przejawienie. Ma też pamiętać o tym, że on staje się promiennym kanałem, przez który wypływa wielka prawda, która szybkim potokiem wlewa się do wielkiego oceanu życia. Oddajemy Ci chwałę i dziękujemy za to, że z ciszy wyszła jeszcze jedna obecność, która pobłogosławi, wywyższy i oświeci ludzkość. Przez władzę, którą jam jest, zakumulowaną mądrość i energię wieków, projektuję dzisiaj w umysły ludzi inteligentną aktywność, która będzie właściwie ich prowadzić i kierować ich działaniami zgodnie z Jego wolą. Przez władzę jam jest, jedyne uniwersalne jam jest, jedyne wielkie, nakazujące tej sile działać w całej ludzkości. Przynoszę Wam pozdrowienia potężnych zastępów i wielkiego mistrza Himalaja. Mistrz Himalaja. Dzieje się to po raz pierwszy, że obecność tej świetlistej istoty jest sprowadzona do stanu, w którym może być poznana przez świat zewnętrzny. Od niej właśnie pochodzi nazwa Gór Himalajów. Odkąd ich moce zostały poznane, rozpoczął się prąd świętego życia i niezmiennie się utrzymuje. Dlatego niektóre dusze, które weszły w jego siłę promieniowania, wzniosły się jako zjednoczone z jego błyszczącą postacią. Skąd zostały odesłane do promieni aktywnych dla błogosławieństwa ludzkości. Stąd też pochodzi wielki magnetyzm Tybetu. Traktat.
Losy Indii i Ameryki są razem splecione jak dwie liany, które łączą drzewo życia. Dlatego dzisiaj znów przychodzi promieniująca pomoc, aby zharmonizować umysły mieszkańców Ameryki w taki sposób, by ich rozwój postępował bez żadnych zahamowań. Istnieje dzisiaj tysiące ludzi pochodzących z Indii, którzy inkarnowali w Ameryce, jak również tysiące Amerykanów, którzy rodzą się w Indiach, aby wnieść swą różnorodność w ich proces równoważenia obu części Ziemi. Ta wielka istota, którą Ci przedstawiam, a która przez wiele wieków przebywała w wielkiej ciszy, robi krok w naszym kierunku w celu zajęcia się świadomym rozwojem ducha i manifestacji, ofiarowując nam kielich duchowego, płynnego ognia, wylewając go w serca ludzkości, aby wywołać w niej jeszcze większe pragnienie światła płynącego z wielkiego źródła światła. Jam jest Bogiem w działaniu wszędzie. Kiedy ta wielka obecność ponownie wniknie w sferę bytu człowieka, to będzie wybierać, jak użyć światła za pośrednictwem obu Ameryk. Będzie rozprzestrzeniać swą świetlistą obecność jak płaszcz ze złocistego śniegu spadającego delikatnie na umysły ludzkie, głównie tych, którzy nie zdają sobie z tego sprawy. Aczkolwiek inni odczuwają wewnętrzne przenikanie tej obecności. Jeżeli ci, którzy są pod działaniem tego promieniowania, będą kontynuować harmonijny postęp, to możliwe będzie zwrócenie im uwagi na pewne specyficzne działanie płynu nerwowego, które przyspieszy ich mistrzostwo w dominowaniu nad formą zewnętrzną, przez co chcą powiedzieć o mistrzostwie nad wszystkimi uwarunkowaniami, które ich pozornie wiążą. Musisz być czujny tak samo, jak i moi uczniowie, ćwicząc przemianę negatywnych warunków związanych ze zmysłami. I tak na przykład, jeżeli czujesz zimno, włącz świadomość i zapewnij się, że To nie jest prawda i że tak naprawdę to temperatura jest wspaniała. Jeżeli czujesz gorąco, zmień poczucie zmysłów i spowoduj normalny chłód. Jeżeli jesteś rozszczebiotany z radości, która cię zalewa, to powiedz sobie: spokój, uspokój się trochę. Nie należy zaburzać równowagi prawa rytmu. Afirmuj spokój, odpoczynek i pewność. Ideałem wszystkich odczuć, wszystkich zmysłów jest być pośrodku. Wtedy zdobędziesz równowagę i zachowasz spokojne mistrzostwo jam jest. To pozwoli ci ustalić płynny przebieg energii, który będzie tworzył rzeczy tego świata, a który będzie płynął z wielkiego centrum Słońca, skąd właśnie pochodzi ta wielka istota, stworzyciel Himalaja. To również da ci sprawność do otrzymania i używania tej promieniującej energii, która z niego emanuje. Powodem tego, że zwracam i kieruję Twoją uwagę na niego, jest to, że chcę, abyś w nieograniczonej ilości otrzymał tę energię, poza tą, którą tworzysz przez swoje własne świadome wysiłki. Uczniowie powinni zrozumieć, że mistrzowie nie przychodzą do nich z ich osobistej inicjatywy, lecz że mistrzami tych, których wybierają na uczniów, mogących otrzymać ich promieniowanie. Jest to przywilej, którego nie sposób opisać słowami. Można to jedynie wyczuć lub zobaczyć. Oprócz tego misją mistrza nie jest branie na siebie waszych odpowiedzialności ani rozwiązywanie waszych problemów, a jedynie przekazywanie wam inteligentnego zrozumienia, którego możecie użyć w swoim życiu i w ten sposób rozwiązać wszystkie własne kłopoty. W ten sposób otrzymujecie siłę, odwagę i zaufanie, aby iść krok po kroku w świadomym mistrzostwie, które dominuje tak nad istotą, jak i nad światem zewnętrznym. Doszliśmy do momentu wzrostu duchowego. Słyszymy, jak uczniowie przywołują nas wszelką szczerością. Wielcy mistrzowie, pomóżcie nam w rozwiązaniu naszych problemów. Aby dodać wam mocy i siły, powiem, że nie macie pojęcia, jak silna jest ta promieniująca obecność mistrzów, którzy dają wam siłę, odwagę, zaufanie i światło. Mimo wszystko uczniowie nie są zupełnie tego świadomi.
Jest tylko jedna forma, którą ten, kto posiadł wiedzę, może zastosować, aby dać stałą pomoc tym braciom, którzy o nią proszą. A jest nią nauczanie tych prostych praw, które dadzą im zwycięstwo i dominację nad sobą i światem zewnętrznym. Robiąc to, o co proszą uczniowie, czyli rozwiązując ich problemy, moglibyśmy tylko opóźnić ich postęp i ogromnie ich osłabić. Jedynie afirmując swą siłę, uczeń może osiągnąć zwycięstwo i zdobyć zaufanie, które nie może zdobyć żadnym innym sposobem. W ten sposób uczeń wchodzi w pełnię swojej mocy. Dzięki świadomej praktyce swej potężnej obecności jam jest, uczeń robi postępy bez wahań, aż do zwycięskiej mety. Nie informuje się ucznia o możliwości pomocy ze strony mistrzów, by nie liczyli na wsparcie z zewnątrz. Wielkim błędem, jaki moglibyśmy popełnić, byłoby powiedzenie wam, po czym można poznać i coś świadczy o pomocy mistrzów. Bo wtedy uczeń zdałby się tylko na ich pomoc. Oprócz tego uczeń nie powinien bać się niczego i powinien wiedzieć, że zawsze dostanie każdą możliwą pomoc zgodnie ze stopniem postępów, jakie osiągnął. Obecność jam jest, zastępy wniebowstąpionych i Mistrz Jezus to właściwie jedno i to samo. Zapewniam Cię, że przez uznanie i używanie obecności jam jest możesz pozytywnie tworzyć każdą właściwość, jaką pragniesz przejawić w świadomości zewnętrznej. Niczego więcej nie potrzeba, tylko zacząć próbować. Wszyscy powinni stale przypominać świadomości zewnętrznej, że kiedy mówi się jam jest to lub owo, to wtedy używa się Boga w działaniu, który jest naszym zindywidualizowanym życiem, życiem wszechświata, energią wszechświata, inteligencją w sercu wszechświata, która rządzi absolutnie wszystkim. Bardzo istotne jest przypominanie i utrwalanie tej prawdy w świadomości zewnętrznej. Świadomość ta wywołuje wspaniałą radość, która stale będzie się zwiększała. W żadnym momencie nie należy powstrzymywać tej radości, ponieważ jest ona absolutną drogą pełnego mistrzostwa.
Uczniowie powinni zdać sobie sprawę z tego, że są świadomą mocą, która kontroluje ich życie i ich świat, że mogą ten świat i życie wypełnić wartościami, których potrzebują lub pragną. Ci, którzy cierpią na różne zaburzenia fizyczne, powinni świadomie często powtarzać: jam jest doskonale kontrolowanym oddechem mojego ciała. I w związku z tym jak najczęściej ćwiczyć rytmiczne oddychanie. To zapewni im równowagę oddechu, która przynosi wielką pomoc w kontrolowaniu myśli. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz dla ucznia jest to, że powinien unikać słuchania rzeczy zaburzających i negatywnych, ponieważ pozwala na wejście niepożądanych elementów, które pochłaniają nieświadomie. Kiedy fizycznie nie można tego uniknąć, to należy użyć następującej afirmacji. Jam jest obecnością strzegącą mnie, która w tym momencie spala to, co chce mnie zaburzyć. W ten sposób nie tylko ustrzeżemy się od zła, ale pomożemy drugiej osobie, mimo że nie należy bać się niczego. Należy koniecznie utrzymywać świadomą straż aż do czasu, gdy umocnimy się wystarczająco w mistrzostwie kontrolowania myśli, uczuć i odbioru. Starajmy się możliwie jak najlepiej utrzymywać radość i entuzjazm. Obecność jam jest. Dajmy jej całą władzę i nie stawiajmy żadnych pytań. Odrzućmy wszystko na cztery wiatry i oddajmy się jej w całości, oczekując tylko wspaniałych objawień. Wspaniała, cudowna obecność jest tą, która pomoże nam rozwijać wszystkie nasze sprawy, wszystkie nasze problemy i odpowie na wszystkie pytania, które wymagają objaśnień i odpowiedzi. Oto jedna z wielkich afirmacji w nieograniczonym zasięgu pomocy. Jam jest cudotwórczą obecnością, która pracuje we wszystkim, czego potrzebuje, aby się stało. Ci, którzy medytują lub kontemplują to, co chcą powiedzieć ja lub jam jest, uzyskują rewelacyjne rezultaty i wszelkiego rodzaju błogosławieństwa. Jestem pewny, że moi uczniowie odczują i przejawią wspaniałe działanie tej praktyki. Ja sam to w was przeczuwam.
Kiedy twoje ciało śpi, w wyższych planach odbywa stale wizyty i wymianę pomocy. Jest to coś, z czego twoja istota zewnętrzna nie daje sobie z tego sprawy. W tym momencie, w którym potrafisz osiągnąć uspokojenie umysłu, poddać go pod kontrolę, dojdzie do ciebie ogromna ilość objawień, wiedząc, że jam jest esencją tego wszystkiego, czego pragnę. Już wiesz, że jest możliwe wyprodukowanie w formie widzialnej i dotykalnej każdej rzeczy, jaką ustalisz w swoim świadomym umyśle. Zgodnie z nakazem chwili, mistrz Himalaja zechciał zejść na ten plan. Przynosi on ze sobą pewną szczególną mieszaninę Ameryki i Indii, dlatego właśnie jest dla niego możliwe pojawienie się między nami. W miarę jak obecność wewnętrzna wchodzi w działanie, inna działalność jest przerwana. Jest to logiczne i konieczne, ponieważ działanie jest posłuszne obecności jam jest. Złocisty śnieg jest rozpraszany przez obecność w obu Amerykach po to, aby był wchłaniany nie tylko przez ludzi, ale i przez cząsteczki atmosfery. Jeżeli tylko uczniowie z własnej woli przemienią się w ogniska tej energii, będą błogosławieni i otrzymają pomoc. Konieczne jest, aby uczniowie zrozumieli, że dla pewnych potrzeb narodowych, jak i indywidualnych, brak jest cech, które są wymagane, aby pójść do przodu. To właśnie jest powodem, dla którego wielkie istoty specjalnie przychodzą na Ziemię. Posiadają one wyższe właściwości, które są potrzebne w danych sytuacjach i danym momencie. Uczniowie, którzy mogą to zrozumieć, znajdą nowy element, który w wielkim stopniu wzbogaci ich życie. Postawa oczekująca jest potrzebna, gdy oczekujemy czegoś od wewnętrznej obecności. Jest to właściwość bardzo korzystna dla tego, kto ją w sobie kultywuje. Na przykład, jeżeli zrobiliśmy jakiś projekt i czekamy z radością na jego spełnienie, czujemy pełne wyczekiwanie, możemy użyć tego wyczekiwania, które jest bardzo pomocne w przejawianiu tego, czego pragniemy. Jeżeli telefonujesz do kogoś, aby czekał na ciebie w jakimś miejscu miasta, wychodzisz z nadzieją na to spotkanie. Podobnie, gdy chcesz poznać mistrzów, warunkiem osiągnięcia tego jest właśnie oczekiwanie na ujrzenie ich. Dlaczego nie?
Zacznij oczekiwać od dzisiaj. Błogosławieństwo. O Ty potężna obecności, witam Cię z wielką radością. Dziękujemy za Twój cudowny blask i światło, za Twe potężne promieniowanie i zwyciężającą moc. Ufamy, że proklamujesz sprawiedliwość dla ludzkości od teraz, aż po wieczne czasy. Notatka. Saint Germain. Powinienem był przedłużyć moją podróż. Gdzie się kierujesz? Do domu. Dokąd właściwie? Do Złotego Miasta. To miasto utkane jest z elektronicznej substancji odczuwanej tak samo jak wasze fizyczne domy. W świetle Złotego Miasta są światła, które świecą znacznie jaskrawiej niż fizyczne latarnie, oświetlające przestrzeń waszego miasta. W całej przestrzeni światła, w określonych jego miejscach, rozmieszczone są punkty ogniska świadomości. W tych miejscach światło staje się szczególnie jaskrawe. Wyobraźcie sobie, że ten pokój jest gigantycznym słońcem, które ma własną atmosferę. Osoby przemieszczające się w tej atmosferze są otoczone przez swoje własne promieniowanie. Wyglądają jak lampki w tym pokoju. Koniec rozdziału 11.